Siema, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj drugi odcinek z serii Wojna z Czasem. I jeszcze nie, no dopiero wrzuciłem ten odcinek i mam nadzieję, że dzisiaj wylosujemy jakiś fajny czas, żeby nie było to 3 godziny. To 3 godziny to będzie ciężki czas, jakby ciężki, no długi do nagrywania też. I długi też do oglądania. Dużo będzie musiało być przerw, chyba. No. I w zależności od tego, jaki czas będzie, to takie państwo wybierzemy. Jak będzie więcej czasu, to trochę słabsze, jak mniej czasu, to trochę lepsze. Czyli na przykład jak będzie 5 minut, to weźmiemy sobie na przykład Francję taką. A jak będzie na przykład godzina, to możemy coś spróbować na przykład z Pakistanem. No. No to lecimy do kręcenia. Dobra, już jesteśmy na kole fortuny. I z tego, że w poprzednim odcinku było 25 minut, usuwamy 25 minut z koła i losujemy, ciekawy jaki dzisiaj nam się wylosuje czas. I będzie to 20, 30 minut. Chyba że 45? 30. Stwierdziłem, że można dodać, żeby losować te kraje też, żeby nie było, że sobie wybieram. I mamy tutaj Szwecję, Rumunię, Egipt, Maroko, Nigerię, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajlandię, Boliwię i Peru. I losujemy. Najgorzej to byłoby chyba Rumunia, najlepiej to nie wiem, w sumie Nigerię chyba albo Egipt. I Turkmenistan, nie, Nigeria. I w sumie państwo afrykańskie będzie nawet spoko.
Dobra, już jesteśmy na świecie i znowu nic nie zmieniałem w ustawieniach. I gramy Nigerią, która jest słabsza niż Polska, ale za to jest w Afryce, czyli jest teoretycznie łatwiejszym terenie do podbijania. Jest jedną z lepszych, to jest jedno z lepszych państw afrykańskich. I tutaj dajemy w utrzymanie, wpływy z podatków. Myślę, że technologia nie jest aż tak ważna. A możemy sobie dać 4 punkty. Nie wiem, czy to w ogóle było opłacalne, lecz tutaj sobie skipujemy. O, no, chciałem już powiedzieć, że nie każdy nas nienawidzi, jak w przypadku Polski. Tutaj Angola nas nienawidzi, Mozambik, Wenezuela. Fajnie, fajnie, fajnie się bawicie. I no w sumie by trzeba było trochę poprawić z tymi, na przykład o. Tutaj nie, tutaj będziemy podbijać. Z Czadem też nie. Algieria. Tutaj Mauretania i Mali może nam coś zagrozić. Zagrozić, no w sumie nawet nie zagrozić, co po prostu jak będziemy coś podbijać, to w sumie oni mogą lecieć od pleców i tyle byłoby z naszego ataku. Teraz polecimy sobie na Benin. Fajne państewko. Nie wiem, co tam jest w sumie. Ale tak fajnie brzmi, tak Benin. Fajne. I tak. Tutaj już podbijamy. Już wszystkie państwa nam zdążyły dać minusowe relacje. I opłaca się na początku trochę zaszować, żeby te państwa nie były aż tak mocne jeszcze, bo jeszcze one nie mają zbyt dużo kasy itp. Więc tutaj trzeba zaszować Togo, które mam nadzieję szybko się podda. I nie wiem, dlaczego w tych środkowych prowincjach mają najwięcej jednostek, to jest jakieś dziwne. Już mamy dodatkowe prowincje, więc fajnie. Tutaj myślę, że Burkina Faso zaraz będzie można zaatakować sobie pięknie, ładnie. Tutaj sobie bierzemy fajnie terenki z Togo i Beninu. No i tak, już mamy nowe tereny. W sumie 30 minut to nie jest aż tak mało. Jakby aż tak mało, to jest dość dużo.
Myślę, że można tu no fajne rzeczy porobić. Zważywszy też na to, że mamy fajne państwo dość. Bo nie jest ono słabe, jest ono dość dobre. Kto z naszych sąsiadów ma z nami najgorsze relacje? Jest to Burkina Faso. Choć chciałbym w sumie poprawiać z nimi. Z Algierią bym chciał też poprawiać. I z Libią. A i z Egiptem jeszcze. I w sumie z dużą ilością krajów. Więc no. Z nimi się nie da, ale właśnie ja bym chciał z Południową Afryką, z RPA, bo też jest ciężki przeciwnik. Mam jeszcze 12 tysięcy, oni są w sumie słabi, więc ich mogę podbić. Będą dość upierdliwi pewnie, bo mam z nimi długą granicę i no nie będzie to zbyt przyjemna wojna pewnie. Też będzie można zaatakować Czad. Myślę, że to jest dobry pomysł. A i miałem atakować te, z którymi mamy najsłabsze relacje, ale z nimi też mamy słabe, więc w sumie ich zaatakowałem. Tak dostali, tak. For fun. Może być tylko jedno państwo na nick w Afryce. I to muszę być ja. Nie wiem, czemu tutaj jednostki nie poszły. Trochę źle zrobiłem, ale dobra. Jakby mieli teraz pierwszą turę, to pewnie by się rozlali mi, ale nie rozlali się, więc jest git. Tutaj jeszcze jest Czad do podbicia, więc czadowo możemy tutaj o. No i tutaj trochę, nie, tu trochę dać, a tu dać resztę, bo tu chyba mało wojska idzie. Dokładnie. No i chcą pokoju. Ja jakby nie Czad, tylko że już państwo Nigru chce pokój, ale ja tego pokoju nie chcę. Na razie. Jeszcze ich tam potrzymam. Troszeczkę. Coś tutaj atakują, ale to nie są takie jednostki, które mogłyby mi przeszkodzić. O, 2000, dobra, to są jednak jednostki, które mogą mi przeszkodzić. Znaczy niewielkie. Tutaj kolejni.
Nie wiem, czy mi... O, dobra. No i git, już Nigeria jest dość duża. I też chciałem podbić, żeby na 100% wszystko mi starczyło. To nie jest powiedziane, że na cały Niger mi starczy. Dobra. Już koniec tutaj i fajnie tutaj idzie. 22 lokata na świecie. Więc teoretycznie mógłbym sobie coś tutaj fajnego zrobić. Już. Mógłbym na przykład zaatakować Kamerun, ale no Kamerun to jest ciężki przeciwnik. Nie wiem, czy oni nie są przypadkiem lepsi od nas. Nie, oni są gorsi i to o wiele gorsi. Więc myślę, że można też zaatakować Kamerun. Ale chyba warto najpierw się skupić na tych mniejszych państwach, żeby po prostu nie zawadzały nam. Więc chyba na razie się na nich skupimy i nie wiem czemu cały czas. Co to jest? To jest Togo. Togo cały czas tą asymilację traci, nie wiem dlaczego. Bo cały czas tą asymilację tracimy, a nie mamy żadnych chorób z tego co widzę, więc nie wiem, o co z tym chodzi. Dobra, chyba już nie powinniśmy tracić. I myślę tak, można Burkina Faso zaatakować, można zaatakować Ganę. Burkina Faso już ma jednostki na swoich terenach, na swoich prowincjach, no na swoich granicach z nami, więc znowu mi to 80%, czego wy chcecie, no kurde. Dajcie żyć. Trzeba tu patrzeć, już 10 minut minęło, choć w sumie już jak mamy dość duże państwo i no nie powiem, że mi nie powiem, kurde, no cały czas tu się asymiluje, może zadowolenie jest złe. Żeby nie powiedzieć z małego państwa, no to dość dużego w sumie państwa. I zrobiliśmy po prostu większe państwo i trzeba tutaj im niestety trochę dać. Dobra, i tyle im damy, bo więcej nie dostaniecie. Albo dostaniecie, bo mi cały czas tą asymilację psujecie, no halo. A nie, bo czat psuje. Ech. Z tymi rebeliantami i całym tym.
Wszystkim. Te podbijanie państw. Ach, te państwa. Dobra, trzeba... Aha, to... Gdybym wiedział... Nie wiem, co ja tutaj zrobiłem, dobra. Nie będą mieli pierwszego ruchu, ja będę miał pierwszy ruch. Mieli pierwszy ruch, ale ja miałem lepszy ruch. I teraz tutaj wszystko będzie się psuło. Oczywiście kamera mi ucieka, zamiast zrobić to, co ja bym chciał. Czyli tutaj dajemy cyk, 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 cyk i powinniśmy to rozwalić. Dokładnie. Wszystko już. Wszyscy już są szczęśliwi. Mam taką nadzieję i teraz właśnie choróbsko przyszło. Specjalnie, żeby nam asymilację wywalić. Szczęście i wszystko. No i tutaj jest już podbita Burkina Faso. I już cała chyba jest asymilowana, tak. No i tak. Nie wiem, co dalej podbijać. Mógłbym Republikę, Sudan, Ugandę, tutaj, tutaj. Takimi tymi małymi główienkami pójść. Kenię, Somalię i tutaj też wybrzeżem pójść. Dobra, to spróbuję to zrobić. Teraz, czyli jak było w poprzednim odcinku, po prostu asymiluję dużo armii i zobaczymy, ile uda mi się podbić tą całą armię, którą zrekrutuję zaraz. I tutaj już przyszło choróbsko, więc trzeba tutaj, no, trzeba tutaj po prostu, no, rekrutować armię. Dobra, czyli no i mi pewnie to zajmie dość dużo czasu. Aha, no to w sumie nie zajmie chwili, to zajmie no krócej niż mi jakby teraz. Aha, bo ja nie mogę tego w ogóle rekrutować teraz. Czyli trzeba się sprężać.
Dobra, już <laughs> jesteście po timelapsie z podbijania dużej ilości krajów. I no jak widzicie, mam dług 170 tysięcy. I Angola mnie tu atakuje. Fajnie. Fajnie się bawicie? Fajnie jest? Fajnie, fajnie, całkiem fajnie, aż tak fajnie. Dobra, no to oni też was fajnie tutaj zaatakują. Oni też myślę, że was fajnie zaatakują. Tutaj po prostu ja na razie nie mam szans z Angolą. Ale nie, a rozmowę po prostu tutaj damy i cyk. Czy się zgodziły i się nie zgodziły. A no my za 11 zł, no to kurde, no to aż warto się sprzedać za 11 zł, tak? Przypominam, że tu jest Angola jak coś, więc też możecie podbijać. A czemu oni mnie podbijają jakby? Oni mają ważniejsze sprawy do roboty, tak? Niż ja. Halo. No wypierdzielać z moich terenów, Dobra, czyli ja muszę się z Gabonem tutaj. Czyli nie, to jest Rwanda. Co? Gdzie jest Gabon? Dobra, z Kongo muszę się porozumieć, ale z Gabonem też by się przydało porozumieć. Tylko nie wiem, gdzie jest Gabon właśnie. Tu, no Gabon. Ale nie mam tego właśnie na lewym pasku i to mnie trochę wkurza. Ja muszę się z nim jak najszybciej porozumieć i... Tutaj szybko, dobra. Wszyscy się zgodzili. Czemu wszyscy mnie atakują? Halo, co to ma być? To jest jakiś scam. To jest największy scam na świecie, nie? Że każdy sobie obrał za cel zaatakowanie mnie. I właśnie mnie zaatakowanie, nie kogoś, kogokolwiek, tylko mnie. No i czemu wy się nie zgadzacie na rozejm? Czy oni widzą, jakie ja mam zasoby w skarbcu, że oni wiedzą, że ja potrzebuję bardziej tego rozejmu niż oni? Chyba tak. No, wszystkich dajemy tutaj sąsiadów, żeby po prostu wszyscy im wypowiedzieli wojnę i wtedy ja Oni na tym skorzystają, ja na tym skorzystam. Będzie pięknie. No ale oni i tak mnie atakują, nie? To jest piękne, to jest też piękne. Nie, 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 dawać moje tereny, halo. No i git. A ja pierdzie, teraz będę musiał odrzucać ich żądanie. Czemu oni mnie atakują? Weźcie coś zróbcie, ej. Jeszcze mi... Tu się powoli robi kryzys. I no powoli duży kryzys się robi, bo nie mam co zrobić tutaj. W szczególności, że oni mnie cały czas atakują. Dobra, ja dam... Zaproponuję im dostaw wojskowy na 40 tursów, macie. Bierzcie, ale weźcie mnie, uratujcie, błagam was. I nie wiem, nie mam armii żadnej. A, jednak mam, dobra. No to trzeba by ją rozwiązać jak najszybciej, bo jednak ta armia dużo na ten. Też możemy wziąć pożyczki. Te pożyczki nie są zbyt duże. Ale jakkolwiek będziemy na plusie. I nie można chyba więcej niż 5 pożyczek, tak. No niestety, ale dobra, musimy coś tu chyba wyrekrutować, bo oni nam podbiją sobie państwo zaraz, a my tu się nie będziemy mogli bronić. Ja pierdzielę. Dobra, weź tam. Myślałem, że się jeszcze odbiją, dobra. Tutaj nie tyle, no co ty w ogóle nie myślicie. Jakby nie myślicie, no to nie ja robiłem ten, tak. Po prostu rozmowy pokojowe i tutaj dajcie mi wszystkie moje prowincje, no halo. Co w tym trudnego, dajcie mi wszystkie moje prowincje, ej. Mhm. Ja jestem głupi. Co ja właśnie odwaliłem, dobra. No, Mali, weźcie atakujcie ich, co wy zrobicie? Czy oni są, nie, no oni Mauretanię atakują zamiast ich. Czemu oni nie chcą mnie ratować, ej? Przydalibyście się. Mam 7 minut, a ja tu muszę marnować czas na WKS, bo mi tutaj atakują, nie? No, słabo WKS. No teraz trzeba się podbijać trochę, no kurde, no nie może tak być, że oni mnie tu na wszystkich frontach, kurde, biją i ja nic z tym nie mogę zrobić. Więc trzeba też trochę poodbijać. I nie tylko, żeby Gana tu atakował. Dobra, atakują wszystkich, dobra. Czyli raczej już się zgodzą na rozmowy pokojowe. I żeby nic nie wziąć. Mam taką nadzieję, że się zgodzą. Dobra, tutaj my się akurat zgodzimy. Zgodzili się? Zgodzili się, dobrze. Ej, czemu Sudan Południowy i Republika jakby... Rozumiem, że jedno państwo się wyzwoliło, ale nie, że dwa się wyzwoliły, ej. Bo od razu dwa naraz się wyzwoliły bez sensu. Nie dość, że... To wszystko przez tą Ganę, no musieli nas zaatakować, no kurde. Taki progres. A mamy 30 minut, więc... No to jest progres do uratowania niby, ale... No kurde, no to słabo tak. Jednak ten progres miał być większy. Dobra, ja to wszystko zasymiluję po prostu i się widzimy. I wtedy pewnie będzie koniec czasu.
Dobra, dobra, teraz czas na comeback, tak zwany comeback naszych ziem. Dlatego fajnie, jakby ten comeback jeszcze był. O, i teraz zarabiamy normalnie, dobra. Dobra, comeback i wracamy do naszych ziem. Czyli musimy po prostu odzyskać ziemię, czyli Sudan Południowy i Republika Afrykańska, to Kongo i Gabon mogą sobie zostać. No to w sumie gdzieś, czy oni są, czy nie. Ale musimy, żeby znowu w sumie się nie zadłużyć też. No bo jak się znowu zadłuży, to będzie słabo. Ale raczej nie, raczej na spokojnie też. To jest dość słabe państwo właśnie, bo niby mamy dużo... Dobra. Niby mamy dużo też tych... Dużo ludzi, dużo ludziów, ale nie mamy dużo pieniędzy i to jest największy problem tego państwa w sumie. No, że nie mamy prawie w ogóle pieniędzy. W sumie najlepiej byłoby wziąć ich na wasalizację, no nie pomyślałem o tym. Ale można wziąć też pożyczki. No i git. Mamy chyba na wasalizację ich już. Na wasalizację, na asymilację tych terenów. Jednak nie. I jeszcze kilka. Aha, bo to jest... No kurde, no więcej jest tych terenów. Dobra, cyk. Cyk, cyk. Dobra, jeszcze półtora minuty, to dosłownie będzie... No to jest wojna z czasem, właśnie to jest wojna z czasem, dlatego tak nazwałem tą serię. I w sumie, jeżeli nie zrobię rebeliantów, a raczej w takim krótkim czasie nie zrobię rebeliantów, to można dużo popodbijać jeszcze. Dobra, proszę, proszę. Jest git? Nie jest git, dobra. Erytrea, ultimatum, prowincje, cyk, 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 cyk. Jakby to była godzinka, to na spokojnie bym to zrobił, ale że jakby to, co sobie zaplanowałem, czyli no dość dużo państw, no tą Kenię bym też podbił TP. Dobra, dobra. Minuta, jeszcze minuta. Dobra, oni mają plusowe, oni plusowe, oni plusowe. Oni mają minus 10, dobra, no to cyk, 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 cyk. Cyk. Oni mają plusowe, kurde, nie mam czasu, żeby ten. Cyk i klikamy. 30 sekund, dobra, już. Chyba już nic nie zrobię. Dobra, jeszcze może. Tu prowincje, te wszystkie dajcie nam. Cyk, cyk. Dali. Jest, dobra. Zdążyliśmy. I no, Nigeria jest dziewiąta na świecie. Jeszcze bym mógł tam asymilować te prowincje. Też wyglądają, jakby ktoś się na nie wyżygał, jak w ostatnim odcinku z Polską. Więc myślę, że w następnym odcinek będzie też trzeba było poprawić piękność tych granic. Ale no nie no, jakbym Kamerun podbił, to byłoby pięknie, nie? No to pięknie byłoby. I gdybym też ten Sudan Południowy mi się zgodził, no to też byłoby pięknie. No i co? Co ja mam wam powiedzieć? 30 minut no to jest dużo czasu, jednak niewystarczająco, żeby zrobić... <clears throat> Niewystarczająco, żeby zrobić tak dużo, żeby podbić na przykład całą Afrykę. Więc miejmy nadzieję, że w następnym odcinku będzie jakiś czas, który no będę mógł dużo działać, na przykład godzinka, dwie godzinki, trzy. No ja się już z wami żegnam, bo to koniec tego odcinka, pół godziny minęło. I no, zapraszam do zasubskrybowania i polajkowania tego kanału i tego filmu. I co? Żegnam się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!